Zakładnikiem.
Trzymajcie się, trzymajcie się, trzymajcie się.
Wchodzimy do góry, wchodzimy do góry. My wchodzimy do góry z Rift.
Zostań na dole.
Jestem na górze. Będę walił ich z góry.
Ktoś jeszcze tam?
Dwie osoby zbiegają, będą wsiadać do pojazdu, neguję. Będą przebiegać po prostu po kwadraciaku.
Są pod ostrzałem. Są...
Pierdolek mi wyjebali mi w czterech.
Skasujmy długą, skasujmy długą najpierw.
Długa jest za tym czerwonym takim kwadratem.
Nie wiem, no nie chce mi się kurwa w takim maswinie pierdolonym.
Tłuczemy do niego na spokojnie.
Powiedzcie mi, czy naprawdę to było aż tak kurwa ważne?
Musisz kadeta podszkolić.
No.
Za którym kwadratem jest ta długa?
Jest taki kwadrat.
Taki kwadracik, Igl teraz na tym wisi, to jest taki kwadrat.